Siemanko, aktualizacja minerów do odblokowania pełnego LHR-a. <clears throat> NBminer wersja 4.7.3 dla Windowsa i dla Linuxa na GitHubie. Poprawia stabilność odblokowania LHR-a. A tam były duże problemy, ono zrywało, szarpało tymi kartami mocno, jak szatan. Jakieś crashe na AMD naprawione, improve zgodność, compatibility, zgodność. Poprawiono zgodność na koparkach z małą ilością RAMu, cokolwiek to znaczy, czyli stabilność pewnie jakąś. Tu mamy 41.3 wersję najnowszą i ta wersja, powiem, że testuję ją już jakiś czas i chodzi fajnie, bez problemów. Tu są jakieś 3060 na Samsungach, tylko że tu są różne te karty, Gigabajta Zotaka. Niektóre lepiej idą, niektóre gorzej, koło 2600, koło 3, między 2600 a 3000 powiedzmy powinno być stabilnie. Jeszcze tutaj trzeba potestować jeszcze z paręnaście godzin, ale powiedzmy, że koło 50 średnio da się tu uzyskać przy jakichś tam 115 watach według Hive'a. No, to będzie podobnie na mierniku, gdzieś do 120 powinniśmy się zmieścić. Do tego jest jeszcze nowa wersja. Sorry, jak zwykle muszę ziewać, nie wiem, <laughs> jak nagrywam filmie, zawsze mi się chce ziewać. Nowa wersja T-Rexa jest w wersji beta. No, też odblokowanie jest 100% tego LHR-a i tak dalej, bla bla bla. Tą wersję byście sobie chcieli spróbować, to nie wystarczy tylko tu zaktualizować i ustawić T-Rexa, tylko trzeba jeszcze wejść w Sheeta, wyedytować. Tu jak wybierzecie sobie T-Rexa, to trzeba będzie go ręcznie ustawić na tą wersję 26.1. <laughs> Boskie, sorry za to ziewanie, ale nie wiem, czy mnie te filmy tak usypiają, czy co, czy to jakoś organizm mi wtedy odpoczywa i myśli, że to <laughs> jest czas na drzemkę. Wersja 26.1, czyli to jest ta wersja testowa, bo bez tego to wam wrzuci i tak ostatnią wersję, jak dacie, to wam wrzuci tą wersję, a ta jest testowa i on jej automatu nie wrzuci, tylko trzeba ją wymusić, trzeba ją ustawić ręcznie i teraz zatwierdzić.
No i co? No i kopię wszystko. Aha, no aktualizację, no żeby tutaj, jak tu widać, mamy 439 sterownik. No, wgranie tego sterownika przez Hive'a jest bardzo ciężkie. Zdecydowałem się, że będę pobierał cały obraz od nowa. No, ale serwery Hive'a leżą i kwiczą. Leżą i kwiczą i praktycznie to ledwo, ledwo zipie, także nie wiem, czy w ogóle dam sobie chyba spokój z tym. Jakąś tu koparkę już jedną robię, no to już ją dokończę, ale podejrzewam, że mam taki koparek ponad 20 do zrobienia jeszcze, także chyba dam sobie spokój dzisiaj, bo to rany boskie, to masakrycznie idzie. No nie da się w ogóle połączyć ani z API, ani z niczym, ja nie wiem. No niby jest online wszystko, no tak jest online, że to ledwo kwiczy. Widzimy, jakie pingi są, strzały tu. 3300 milisekund ping i to jest online. No dobra, no niech będzie, że jest online. Tak online, że ledwo, ledwo to zipie. A nie można się połączyć ani z shellem, ani odświeżanie w ogóle koparek jest tragicznie wolne. To już zamknięta sesja. No dramat. Nie wiem, tyle się forsy płaci za to. Zresztą gościu ma dziesiątki, jak nie setki tysięcy koparek. Każdy płaci po te pół dolara, dolara nawet, jak ma tam kilka koparek, dwie, trzy. Nie potrafi sobie dać rady z tymi serwerami. Jak jest jakaś akcja, jakieś aktualizacje poważne, to znowu mamy problem i problem się w ogóle z czymś połączyć. Rany boskie, jak to się wyświetla. Ha! I connect. No to po prostu nie działa, no to nawet się nie chce załadować shell. Tak, już w ogóle odrzuca.
To się nie uda. No nie wiem, idzie to 50 kilobajtów na sekundę, a mam do ściągnięcia ponad giga, bo muszę ściągnąć cały obraz. Cały image nowego miner, znaczy nowego Hive'a. Tam już jest wgrany ten sterownik NVIDIA, który potrzebuje, ten najnowszy obraz. Sam sterownik ciężko wgrać. O, mamy coś. No, 40-50 kilobajtów na sekundę. 126 mega. 7 się ściągnęło. 5 godzin zostało do końca, bo mamy do ściągnięcia 1138 megabajtów. Także 5 godzin zaktualizowanie obrazu Hive'a. Nie wiem, jak ja to zrobię. Mam 20 ponad koparek do zrobienia. Dam sobie spokój na pewno, bo to dzisiaj się z tym nie wyrobię. Może jutro, jak się przyspieszę. Jak nie ma obciążenia, to tu normalnie jest kilka, 6, 8, nawet kilkanaście megabajtów na sekundę i taka aktualizacja trwa 10 minut może maksymalnie. Teraz jak widać 5 godzin. I to jeszcze nie wiadomo, czy dojdzie do końca. Ale jeśli macie w miarę nową wersję i macie sterownik 510 60 02, no to sobie tylko robicie aktualizację minera i powinno wam hulać na NBMinerze czy na T-Rexie. To jak widzicie tutaj 30, 60 to są różne modele pomieszane. Między 110 a 120 W. No, a przyjmijmy, że z gniazdka pewnie 120 W pokażę spokojnie na taką jedną kartę. Około 50 MHz kopia. Ale na pewno jest te wersje nowe NBMinera przynajmniej, bo T-Rexa jeszcze nie sprawdzałem, bo NBMiner chodzi dobrze. Jest dużo bardziej stabilna ta wersja. Na ta wczorajsza, sorry, Windowsowa wersja NBMinera no chodzi cały czas, nie chce się. Coś tam restartowałem chyba wczoraj wieczorem. A, komputer restartowałem chyba. To na chwilę zrestartowałem, ale generalnie chodzi bardzo stabilnie na Windowsie, ta starsza wersja nawet, no ta nowsza będzie chodziła pewnie jeszcze, jeszcze bardziej stabilnie. Osiągi takie jak powinny być, czyli koło 50. Ta karta, jak mówiłem, tu jest Windowsowa, czyli wyświetla pulpit i tutaj teraz jeszcze nagrywam, to wiadomo, że ona nie będzie miała tej wydajności.
No i tak, no i ściągać nowego minera. Jest stabilny, stabilniejszy jak tamten na pewno. Pewnie jakieś nowsze wersje jeszcze powychodzą, ale idzie ku lepszemu. Cena Ethereum. Kurde, nie mogę wam pokazać giełdy, bo chyba sobie nie wyślepiłem tych kwot. To puścimy sobie na CoinPaprice. Cena Ethereum. Co mi się tu w złotówkach wyświetla? No co? Dolar. Czemu w dolarach nie wyświetla? O, US dolar. Dobra, jednak wyświetliło. Euro. Dobra. O, 2422. Coś tam się podniosło. Bo chyba 2300, 2200, nawet 80 było, bo jak patrzyłem parę godzin temu. Czyżby to już koniec spadków? Czyżby to już będzie odbicie? Oby, no znaczy oby. Mi tam nie zależy, bo ja i tak mam poustawiane ordery, także jak coś to mi tak wyskoczę z tego wcześniej i odkupię więcej tego Ethereum, ale już ze 3 razy mi wybiło po drodze przy tych spadkach. Także już nie chciałbym, żeby mnie to znowu wybijały, już wystarczy. Może idźmy trochę do góry teraz znowu do jakichś 3,5 chociaż. Żeby to wróciło do normalności, no bo 2400 czy 2300, no to słaba opłacalność będzie na kopaniu, mimo że mamy większą wydajność. A jeszcze sprawdzimy sobie szybko wydajność na Mining Pool Stats Ethereum Difficulty 14.7 6, 9, 14, 9, no już prawie 15 dochodzimy. No tak, no trudność rośnie, na pewno będzie rosła. Szczególnie po tych odblokowaniach. No, cena się zwaliła, ale no jak widać, tak jakby to był dołek na tych 2300 gdzieś mniej więcej. No zobaczymy, co będzie. No ma co odrabiać na pewno. Kurs.
No to co? No to kopiemy. Jak będzie coś ciekawego, to znowu się będziemy kontaktować. Na razie.